Cześć, tym razem nie będzie filmu o skokach narciarskich, wyjątkowo hokej na lodzie, no też sporty zimowe, więc mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi to za złe. A chciałem Wam pokazać kilka ujęć z meczu hokeja na lodzie w lidze czeskiej. To jest hala w Trzyńcu, to drużyna HC Oceláři Třinec, pięciokrotny mistrz Czech. Byłem na meczu z klubem HC Olomouc, taki mecz widowiskowy, ale jednostronny, bo Trzyniec wygrał 5-0. No, piękne wrażenia, wspaniałe, nowoczesna, choć już dziewięcioletnia hala Werk Arena na około 5,5 tysiąca widzów. No, wrażenia niesamowite, świetne widowisko, nie tylko pod kątem tego poziomu sportowego, ale też całej otoczki, co za chwilę zobaczycie. No, ciekawą sprawą jest, że w obu drużynach była szansa, że zagrają Polacy. Niestety, były zawodnik HC Oceláři Třinec Aron Chmielewski, a teraz właśnie zawodnik HC Olomouc z powodu kontuzji nadgarstka nie mógł zagrać, a Kamil Wałęga, który od tego sezonu jest zawodnikiem Trzyńca, został delegowany ostatnio na tak zwaną farmę do klubu filialnego, do pierwszej ligi czeskiej HC Frydek Mistek, gdzie radzi sobie całkiem dobrze. W związku z tym w tym meczu Trzyńca nie wystąpił, ale mam nadzieję, że niedługo Kamil Wałęga przebije się do pierwszego składu już na dobre, jeżeli chodzi o klub HC Oceláři Třinec. No to zobaczcie sobie, jak to wygląda na najwyższym poziomie hokejowym, no, w Czechach i można powiedzieć, że wręcz w Europie.
Pojďme se samozřejmě podívat na zahajovací šestici, je tady starting six. 28 Richard Váni, 96 Daniel Voženílek, 27 Martin Růžička, 4 Adam Smith, 52 Martin Mariči a v bráně s číslem 90 Ondřej Kancentro.
Jan Bákola. Na straně domácích ocelářů to dnes nemůže být nikdo jiný než borec s číslem 90, Ondřej! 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 A nejlepší hráči tohoto utkání dnes znovu vybírá Pilčová Českého rozhlasu. A jak